Witajcie widzowie. W dzisiejszym odcinku zagramy w The Baby in Yellow. Jest to gra, w której musimy pilnować gówniarza, ponieważ jego starzy pojechali na wakacje. Więc nie przedłużając, zaczynajmy. Mam aktualnie włączony tryb, że Bachor ma łeb większy od Gwiazdy Śmierci. Więc obok dzieciaka jest kosz, a jako że jego głowa przypomina piłkę, do tego to się pobawimy. W końcu się udało. Wcześniej się nam nie udawało, bo jakoś widzę dwa kosze. Ktoś chce pieczone gówienko na obiad? Dobra, masz, tylko nie zesraj się tym mlekiem. Coś mówiłem. Teraz muszę cię przebrać, ale najpierw muszę cię spłukać w kiblu, by ci za dobrze nie było. Teraz cię przebiorę. Zobaczymy, czy chłopiec, czy dziewczynka. O ty bobasie. Masz pieluszkę, bo jebiesz jak twój stary. Teraz musisz iść spać, ponieważ w przeciwnym razie nic nie zarobię. Przeczytam ci bajkę na dobranoc. Dam ci jeszcze misia, byś potem nie płakał.
Across the they walk.
Dobra, zasnął. Idę coś pooglądam.
Muchas gracias, afición. Este es para vosotros.
Noż kurwa. A taki fajny sen miałem. Dobra, idę do Bachora, bo mnie szlak trafił. Kuchwa, gdzie on jest?
Tu jesteś. Idź spać, bo dostaniesz po dupie. Może teraz zaśnie.
Wraz ze swoją koleżanką próbowały otworzyć
Drzwi.
za pomocą siły umysłu.
Jak ty gówniarzu drzwi otworzyłeś? Chuj w to, idę spać. Dobra widzowie, mamy drugą noc. Mam nadzieję, że gówniak nie pobawi się w Minecrafta. Gdzie jest nasz bobasek? Co jest? Kto się ze mną bawi? Tu jest nasza buteleczka. Skąd się tutaj wziąłeś? Zmieńmy ci pieluszkę, bo dalej jebiesz fasolką. Ja pierdzielę. Jak to gówno ożywiło. Chodź tu. Gdzie biegniesz? Nie chowaj się jak ten bachor. Widzę, że lubisz skakać. Haha. Ktoś tu jebnął w ścianę. W końcu mogę zmienić ci pieluszkę. Dziecko, skąd ty wziąłeś enderperłę? Nie wiem, ale musisz iść spać. Połóż się, a ja przeczytam ci bajkę.
When the
Jak ty aż tak książkę wyjebałeś? Na uspokojenie masz misia.
Through dark corridors he chased her. Hop, hop, hop.
Dobra, poszedł spać.
Hide. Snow, a curiosity in July, following such a sweet spring. It started when I took this job, but I was not the first. They are with me. Night fell the first day, and the hours dragged on. Still we cared for the child. We spoke of Hastur and Cassilda in their absence, while outside the fog rolled in as the cloud waves roll and break on the walls. Oh, the sin of such innocent eyes, clear as crystal, understood by the ignorant and wise alike, more precious than jewels, more soothing than music, more awful than death. Then, as I fell, I knew that the baby in yellow had opened their tattered mantle, and there was only God to cry to now.
Kto znów dzwoni? Nikt mnie o tym nie poinformował.